49. Kiedy człowiek staje się godny tak dużego światła, które nazywa się Neszama, kiedy 613 organów tego parcufa już świeci, każdy swoim pełnym światłem, które jest jemu przeznaczone, każdy jego oddzielny parcuf otwiera się jemu możliwości zajmowania się każdym przykazaniem z jego prawdziwym zamiarem. Dlatego, że każdemu organowi parcufa na Neszama świeci światło każdego przykazania, które należy do tego organu. I wielką siłą tych świateł on naprawia części człowieka, który znajduje się w jego życzeniu otrzymywać i odwraca ją w życzenie oddawać. I w tej samej mierze buduje się kropka światła Or Haya, znajdująca się w nim, w 613 duchowych organach. A kiedy parcuf jest całkowicie ukończony, wznosi się on i odziewa się w sefirę Chochma świata Asja. To kli jest bardzo przezroczyste. Dlatego człowiek emanuje przez siebie ogromne światło z nieskończoności, które nazywa się Or Haya, a wszystkie części świata Asja, to znaczy nieżywa roślina i zwierzęca, które należą do sefiry Chochma, pomagają człowiekowi otrzymać światło sefiry Chochma w całości i nazywa się wtedy duchowym człowiekiem, który jest w istocie i ukierunkowany na naprawianie części człowiek, co jest w ciele człowieka. I znaczenie tego światła w duchowym równa się znaczeniu poziomu człowieka w czterech poziomach. Nieżywy, roślinny, zwierzęcy człowiek materialnego świata, posiadającego zdolność odczuwania bliźniego, a wielkość tego światła przewyższa światła nieżywego, roślinnego i zwierzęcego poziomu w duchowym. Tak samo jak gatunek człowiek w porównaniu z nieżywym, roślinnym i zwierzęcym gatunkiem w materialnym świecie i światło nieskończoności zanurzone w tym parsufie nazywa się Or Yahida. 50.
Lecz wiedz, że wszystkie te pięć świateł Naranhai otrzymywane od świata Asja wyłącznie są Naranhai, światła Nefesz, i niczego w nim nie ma od światła Or Ruach, dlatego że Or Ruach jest wyłącznie w świecie Jesira, a Or Neshama w świecie Bria, Or Chaya, w świecie Asilut i Or Yahida, w świecie Adam Kadmon i światy i światła. Adam Kadmon, Jehida, Asilut, Haya, Bria, Neshama, Jesira, Ruach, Asja, Nefesz. Jednak wszystko to, co jest w ogólnym stworzeniu, otwiera się również w każdej, nawet najmniejszej jego części. Dlatego jest pięć świateł Naranhai, również w świecie Asja. Lecz jest to Naranhai światła Or Nefesh. I tak samo jest pięć świateł Naranhai w świecie Jesira, które są wyłącznie pięcioma częściami światła Or Ruach. Również jest pięć świateł Naranhai w świecie Bria i one są wyłącznie pięcioma częściami Or Neshama. I w świecie Asilut jest również pięć świateł Naranhai i one są wyłącznie pięcioma częściami Or Chaya. Jest również pięć świateł Naranhai w świecie Adam Kadmon i one są wyłącznie pięcioma częściami Or Yehida. A różnica między nimi jest taka sama, jak różnica między światłami Naranhai w świecie Asja, jak opisywaliśmy wyżej. 51. I wiedz, że życzenie wznieść się duchowo i oczyścić przyjmuje Stwórca wyłącznie wtedy, jeżeli jest ono stałe i jest całkowicie przekonanie o tym, że człowiek więcej nie powróci ku swojej głupocie. Jak powiedziano, dopóki sam Stwórca nie zaświadczy, że nie powróci więcej ku swojej głupocie. I widzimy, jak już powiedziane, że jeżeli człowiek naprawia nieżywy poziom swojego życzenia otrzymywać, otrzymuje parcuf nefesz, wznosi się i odziewa się w sefirę Malkut świata Asja.
Rzecz jasna, że otrzyma całkowite naprawienie niższego poziomu, więc już nie powróci do poprzedniego i w ten czas będzie mógł wznieść się w duchowy świat Asja, ponieważ jest w nim teraz oczyszczenie i absolutne podobieństwo właściwości do tego świata. Jednakże reszta poziomów świata Asja, o których było mówione, że jest to Ruach, Neszema, Haja i Jehida, i dla otrzymania świateł, którym trzeba naprawić poziomy roślinne, zwierzęce i człowiek w jego życzeniu, otrzymywać oczyszczenie, naprawienie niekoniecznie powinno być ukończone, dopóki sam Stwórca nie zaświadczy, że nie powróci więcej do głupoty swojej. A przyczyna w tym, że cały świat Asja w każdej ze swoich pięciu sefirot Keter, Chochma, Bina, Tiferet i Malkut to nic innego jak Malkut, która naprawiła swój stosunek tylko do nieżywego poziomu. I pięć sefirot jest to wyłącznie piąta część Malkut. A ponieważ dokonał całkowitego naprawienia nieżywej części życzenia otrzymywać, jest u niego podobieństwo właściwości do całego świata Asja, gdyż każda sefira świata Asja otrzymuje od określonej właściwości wyższych od niej światów. Na przykład sefira Tiferet świata Asja otrzymuje od świata Jesira, który przedstawia sobą Tiferet i światło Or Ruach, a sefira Bina świata Asja otrzymuje od świata Bira, który jest Neshama. Sefira Chochma świata Asja otrzymuje od świata Asilut, który jest Chochma i światłem Or Haya. I zgodnie z tym, że całkowicie jeszcze nie naprawiono niczego oprócz części nieżywej, jednak jeżeli naprawił tylko częściowo pozostałe trzy części jego życzenia otrzymywać, on może otrzymywać światło Ruach, Neshama, Jehida od Tiferet, Bina i Chochma, świata Asja, ale nie ciągle, ponieważ kiedy budzi się jedna z trzech części jego życzenia otrzymywać, on natychmiast traci te światła. 52. A następnie, kiedy na stałe naprawił i oczyścił roślinną część swojego życzenia otrzymywać, człowiek bezpowrotnie wznosi się w świat Jesira i całkowicie osiąga poziom Ruach. I może również osiągnąć tam światła Or Neshama i Or Haya ze Sefirot Bina i Chochma.
Określone jako Neszama i Haja poziomu Ruach, nawet wcześniej, zanim całkowicie naprawi część zwierzęce i człowiek swojego życzenia otrzymywać, podobnie do tego, jak w świecie Asija, lecz nie na stałe, ponieważ kiedy osiągnie końcowe naprawienie i oczyszczenie swojej roślinnej części życzenia otrzymywać, tym samym on znajduje się w podobieństwie właściwości z całym światem Jesira do najwyższych jego poziomów, jak opisano na przykładzie świata Asija. 53. A następnie jak naprawi zwierzęcą część swojego życia, życzenia otrzymywać i odwróci je w życzenie oddawać do tego stopnia, że sam Stwórca zaświadczy, że jest to bezpowrotne, osiąga tym samym podobieństwo do świata Bria. Wznosi się i otrzymuje tam swoje światło Neszama. A kiedy zostanie naprawiona część człowiek w jego ciele, będzie mógł wznieść się do sfery Chochma i otrzymywać również od Haja, znajdujący się tam bez względu na to, że nie naprawił tej części całkowicie, jak omawialiśmy w światach Jesira i Asija. Lecz to światło nie będzie świeciło mu ciągle. 54. A kiedy na zawsze dokona naprawy części człowiek, swojego życzenia otrzymywać tym samym upodabnia się do świata Asilut i wznosi się i otrzymuje tam Or Haja na stałe. A kiedy stanie się godny jeszcze większego, osiąga światło nieskończoności Or Jehida i ubiera się w Or Haja i nie ma tu więcej nic do dodania. 55. W ten sposób wyjaśniliśmy pytanie, które postawiliśmy wcześniej. Po co człowiekowi wszystkie te wyższe światy, które Stwórca stworzył dla niego? I jaka potrzeba w nich dla człowieka? Teraz widzimy, że jest niemożliwym dla człowieka osiągnąć oddawanie dla Stwórcy, gdyby nie te wszystkie światy, gdyż na miarę naprawienia życzenia otrzymywać, co jest w nim, osiąga się światła i poziomy jego duszy, które nazywają się Naran Hai. I wszystkie światła poziomu, które osiąga, pomagają mu w oczyszczeniu, naprawieniu. I tak wznosi się po schodach, dopóki nie stanie się godnym osiągnąć wszystko, co jest przygotowane dla niego w zamyśle stworzenia.
I jest pytanie w księdze Zohar odnośnie wypowiedzi. Pragnącemu oczyścić się pomagają. W czym pomagają? I odpowiedź. Dają jemu świętą duszę, ponieważ niemożliwym jest osiągnąć pożądane naprawienie w inny sposób, jak tylko za pomocą schodków Naran Hai duszy. 56. Niezbędnym jest wiedzieć, że wszystkie te poziomy Naran Hai, o których mówiliśmy wyżej, jest to te pięć części, z których stworzone jest całe stworzenie. I wszystko to, co jest w ogólnym stworzeniu, działa nawet w jego najmniejszej części. Na przykład, nawet w części nieżywej duchowego świata Asja można osiągnąć pięć części Naran Hai, które są współzależne z pięcioma częściami Naran Hai całego stworzenia. I nie jest możliwe osiągnąć nawet niższego poziomu światła świata Asja, nie włączając do pracy czterech części. Także nie ma człowieka, jeżeli on, Izrael, który nie zajmowałby się wszystkimi tymi częściami Tory naraz. Powinien on zajmować się Torą i przykazaniami z zamiarem otrzymania odpowiedniego poziomu ruach. I powinien on zgłębiać tajemnice Tory, dlatego żeby otrzymać odpowiedni poziom neszama, a także smaki przykazań, ponieważ bez tego niemożliwe jest, żeby było doskonałym nawet najmniejsze duchowe światło. 57. Z wyżej powiedzianego można zrozumieć ciemność i niewiedzę widoczną w naszym pokoleniu, czego nie było we wszystkich pokoleniach do nas. To dlatego, że nawet pracując dla Stwórcy, przestali zajmować się tajemnicami Tory. I mówi o tym Rambam, pokazując przykład życiowy. Jeżeli kolumna z 1000 ślepych osób idzie po drodze i na czole stoi chociażby jeden widzący, to wszyscy oni są pewni tego, że idą po prostej drodze i nie spadną, prowadzeni przez tego, co widzi drogę. Lecz jeżeli nie będzie na początku kolumny widzącego, prowadzącego bezwzględnie, wszyscy zejdą z drogi i pogubią się. Tak samo jest i w naszym wypadku. Jeżeli byłyby osoby pracujące dla Stwórcy, zajmujące się wewnętrzną pracą Tory i przyciągnęłyby one całkowicie światło nieskończoności, to całe pokolenie poszłoby za nimi i wszyscy byliby pewni, że nie pomylą się na tej drodze.
Lecz jeżeli także pracujący dla Stwórcy odeszli od nauk Kabały, nic dziwnego, że całe pokolenie popełnia błędy z ich winy i z powodu wielkiej goryczy nie jestem w stanie więcej mówić o tym. Lecz ja wiem, że przyczyna tego jest w tym, iż upadła wiara, szczególnie wiara w wielkich mędrców pokolenia, a księgi Kabały i księga Zohar napełnione są przykładami, które są zapożyczone z naszego świata. Dlatego każdy się obawia, że krzywdy będzie więcej niż korzyści, ponieważ łatwo jest zacząć wyobrażać sobie obraz podobieństwa materialnego. Jest to to, co zobowiązywało mnie przygotować dokładnie komentarz do dzieł wielkiego Ari, a teraz również i do Zohar. I tym całkowicie zlikwidowałem strach, gdyż wyjaśniłem wszystkie duchowe pojęcia oddzielające je od jakiegokolwiek materialnego przedstawienia, wyprowadzając je poza pojęcie czasu i przestrzeni, o czym zostanie przekonany uczący się, ażeby umożliwić każdemu z tłumu naukę Księgi Zohar i powiększenie rozumu w jej świetle. I nazwałem te kolumny Sulam, drabina, żeby pokazać, że przeznaczenie ich jest takie same jak drabiny, ponieważ jeżeli przed tobą są piękne wierzchołki, to brakuje wyłącznie drabiny, żeby wznieść się na niej i w ten czas w twoich rękach są wszystkie skarby świata. Lecz drabina nie jest celem sama w sobie, dlatego że jeżeli staniesz na jej schodkach i nie będziesz wznosił się do góry, to nie wykonasz zaplanowanego. Tak samo jest z moim komentarzem do Zohar. Celem moim nie było wytłumaczenie całej głębiny Zohar, tak, żeby nie można było wyrazić więcej, a wskazać drogi i uczynić z tych komentarzy instrukcję do działania dla każdego człowieka, żeby mógł on za ich pomocą wznieść się, wniknąć w głębinę i zobaczyć istotę Księgi Zohar. Tylko w tym jest zawarty cel moich komentarzy. 59. Wszyscy, którzy rozumieją, co jest napisane w Księdze Zohar, są zgodni, że Księga Zohar napisał wielki rabi Szymon Bar Jochaj i wyłącznie dalecy od kabały ludzie. Dlatego wątpiący w to pozwalają sobie wypowiedzieć zdanie, które jest oparte na zdaniu przeciwników kabały, że Księga Zohar napisał rabi Moshe de Leon lub ktoś inny, kto żył w tamtych czasach. 60.
Lecz tego dnia, jak stałem się godny światła Stwórcy i zobaczyłem napisane w księdze Zohar, nie wynikła we mnie potrzeba prowadzenia analizy i badania z powodu autorstwa. Z przyczyny bardziej prostej zawartość księgi podniosła w moim sercu wielkość Rabi Szymona na wysokość nie do osiągnięcia przez innych kabalistów. Lecz jeżeli wyjaśniłbym, że autor księgi jest inny, na przykład Rabi Moshe de Leon, wówczas wzniosłaby się we mnie wielkość tego kabalisty bardziej od innych, jak również od Rabi Szymona. Lecz prawdę mówiąc, zgodnie z głębinami mądrości księgi, jeżeli dowiedziałbym się, że autorem jej jest jeden z 48 proroków, moje serce o wiele szybciej zgodziłoby się z tym, że kabalista Tanai napisał tę księgę. A jeżeli wyjaśniłbym, że Moshe otrzymał tę księgę na górze Synaj od samego Stwórcy, to byłbym całkowicie uspokojony. Tak wielka jest ta księga. I dlatego, jak stałem się godny stworzyć komentarz pasujący dla wszystkich pragnących zrozumieć, co napisane w samej księdze, myślę, że wykonałem wszystko, żeby zaniechano podobnych prac i badań, dlatego że każdy rozumujący w księdze Zohar nie będzie mógł zadowolić się tym, że autorem księgi może być człowiek mniej święty niż Rabi Szymon. 61. Lecz w nawiązaniu do tego wynika pytanie, dlaczego była ukryta księga Zohar od pierwszych pokoleń? Przecież bez wątpliwości byli oni więksi od ostatniego pokolenia i o wiele bardziej zasługiwali na uczenie się tej księgi. I razem z tym trzeba zapytać, dlaczego komentarz do Zohar nie był otwarty przez Ari ani jego poprzedników? Lecz najbardziej dziwne jest to, dlaczego nie były objawione komentarze do Zohar i do prac Ari od jego dni do naszego pokolenia? Odpowiedź jest taka. Świat w ciągu 6000 lat swojego istnienia podobny jest do parcufa, który ma trzy części: Rosh, Toch i Sof lub Chabad, Hagat, Nehi, jak powiedziano przez mędrców. Pierwsze 2000 lat chaos, drugie 2000 lat czas Tory i ostatnie 2000 lat dni Mesjasza. I dlatego, że przez pierwsze 2000 lat Rosh i Chabad światła były tak małe, że porównuje się je do Rosh bez głów.
Kiedy jest w nim tylko światło Or Nefesh, ponieważ istnieje wzajemna zależność pomiędzy Kelim i światłami, także pierwsze rodzą się w parcufie wyższe Kelim, lecz wchodzą niższe światła. I dlatego dopóki nie ma innych Kelim oprócz wyższych, czyli Kelim Habat, opuszczają się i wypełniają je wyłącznie światła Nefesh, najniższe ze wszystkich świateł. Dlatego mówi się o pierwszych 2000 lat jako o stanie chaosu, a w drugie 2000 lat Kelim Hagat opuszcza się w świat światło Or Ruach, które nazywa się światłem Tory. I dlatego powiedziano o środkowych 2000 lat jako o czasach Tory, a ostatnie 2000 lat jest to Kelim Nehi. I wtedy schodzi i zanurza się w świat światło Or Neshama, jeszcze większe światło. I są to dni Mesjasza. Taki jest porządek dla każdego oddzielonego parcufa w Kelim Habat Hagat. Do Haza parcufa światła są ukryte i nie zaczyna świecić otwarcie światło Hasadim, co oznacza objawienie świecenia Or Chochma od Haza i w dół, czyli w Kelim Nehim. A przyczyna w tym, że jeszcze do tego momentu, jak zaczęły objawiać się Kelim Nehim w parcufie świata, to znaczy podczas ostatnich 2000 lat, mądrość Zohar ogólnie i nauki Kabały były ukryte dla świata. I tylko w czasach Ari, kiedy nadszedł czas ukończenia Kelim od Haza i niżej, objawiło się w świecie świecenie wyższej mądrości za pośrednictwem boskiej duszy Rabi Ichaka Luria, który był gotów otrzymać te ogromne światło i dlatego otworzył wielkość Zohar i nauki Kabala, odpychając na bok wszystkich, którzy byli przed nim. Lecz ponieważ te Kelim jeszcze nie były ukończone w całości, świat jeszcze nie był gotowy do tego, żeby zostało otwarte to, co było przez niego napisane. I jeszcze nie zostało napisane przez niego uznane za święte, a służyło wyłącznie wybranym jednostkom, którym było zabronione otwierać tę księgę. A teraz w czasach naszego pokolenia, kiedy jesteśmy bliscy ukończenia ostatnich 2000 lat, zezwolono na otworzenie napisanego przez niego i napisanego w Zohar. Za każdym razem coraz więcej i więcej, dopóki nie otworzy się w całości doskonałość Stwórcy.
63. Z powyższego możemy zrozumieć, że w rzeczywistości nie do porównania jest wysokość dusz pierwszych pokoleń z ostatnimi. Dlatego, że jest reguła, iż we wszystkich parcufim światów i dusz najbardziej jasne kelim oczyszczają się i naprawiają się jako pierwsze. I zgodnie z tym na początku było przeprowadzone sprawdzenie kelim Habat światów i dusz. Dlatego dusze dwóch pierwszych tysiącleci były bardzo wysokie i bez względu na to nie byli oni w stanie otrzymać światła całego poziomu z powodu braku niższych części światów i samych siebie Hagat, Nehim, jak było powiedziane wyżej. A następnie w średnim tysiącleciu, kiedy sprawdzane były Kelim Hagat światów i dusz, dusze w swojej istocie były jeszcze dosyć jasne, dlatego że Kelim Hagat w wysokości swojej są bliskie do Habad, a razem z tym światła były ukryte w światach z powodu zepsucia Kelim od Haza w dół, jak w światach, tak i w duszach. Zgodnie z tym, w naszym pokoleniu, w którym istota tych dusz jest najgorsza w całym stworzeniu, do dnia dzisiejszego nie mogły być sprawdzone duchowymi. Lecz razem z tym one uzupełniły Kelim Parsufa światów i Parsufa ogólnej duszy. I nie może być ukończona praca inaczej niż przez nie. I w dzisiejszych czasach, kiedy ukończony jest Kelim Nehi, istnieje Kelim Rosh, Toch, Sof Parsufa, w całości są przeciągane w Rosh, Toch, Sof światła, niezbędne dla nich, czyli całkowite światła Naran. W ten oto sposób tylko wraz z ukończeniem przygotowania tych niższych dusz mogą objawić się najwyższe światła i nie wcześniej. 64. Mędrcy zadawali sobie te pytania i jasne było dla nich, że pierwsze pokolenie było o wiele ważniejsze od ostatnich, zgodnie ze swoimi kelim, właściwościami, życzeniami, które były bliższe do właściwości światła. Lecz mądrość Tory objawia się w ostatnich pokoleniach o wiele bardziej, gdyż na skutek powiększenia ogólnej masy w ostatnich pokoleniach przyciągają się bardziej doskonalsze światła, chociaż w istocie swojej dusze te są najgorsze. 65. I to w żaden sposób nie rzecz Nie przeczy temu, że nie można zaprzeczać pierwszym pokoleniom w otwartej części Tory. Przecież w tym, co ma stosunek do wykonania przykazań w działaniu, stosunek jest odwrotny. Pierwsze pokolenie za ich pomocą naprawiły się bardziej niż ostatnie. To dlatego, że działania rozpoczyna się w czystym Kelim Sefirot, a tajemnice Tory i smak przykazań pochodzą od światła Sefirot. I ty już wiesz, że istnieją odwrotne zależności Kelim i świateł, zgodnie którymi na początku napełniają się wyższe Kelim. I dlatego pierwsze pokolenie za pomocą przykazań w działaniu zostały naprawione więcej niż ostatnie pokolenie. W ten czas, jak w stosunku do świateł, tak jak niższe wchodzą pierwszymi, ostatnie pokolenia naprawiają się światłami więcej niż pierwsze pokolenia.